No i cóż, moi drodzy, kochani widzowie, no i tu mamy kolejne spotkanie z Wartą Poznań teraz, więc sobie je też przysymulujemy. Szybka symulacja i uwaga, 2-0. Marian Wpierdziel na symulacji strzela dwie bramki. No to jest coś pięknego w 28 minucie i w 75 minucie. No wow, naprawdę wow, wielki szacun Marian Wpierdziel. Nasz Marian naprawdę, kurde, robi robotę. Już ma 14 bramek i jedną asystę. No, wielki szacun Marian. I w tym momencie już mamy, zobaczmy naszą tabelę, bo w tym momencie to już naprawdę, kurde, nie wiem, co by musiało się stać. No to już jest 60 punktów, no kurde, idziemy po tytuł mistrzowski, no nie ma bata. Mamy 7 punktów przewagi. Dwa mecze chyba są do końca. Dwa mecze do końca. To jest 56, 59. Nie, no to nie ma szans już nam, żeby ktokolwiek zagroził. Bo to są dwa mecze do końca. Tu gramy z Zagłębiem Lublin, no i z Wisłą Płock. No nie ma szans, żeby ktoś nam tu, że tak powiem, kurde, <clears throat> zagroził. W składzie, aczkolwiek... Dobra, szybka symulacja. 3-2. Wpierdziel strzela bramkę. To już ma 15. bramkę w swojej karierze. No powiem wam, że w tym sezonie tu Marian idzie piorunująco, kurde, dobrze nam. Lech idzie wciąż po tytuł. No już po tym meczu wiadomo, że my mamy ten tytuł w końcu. Dobra, gramy, bo nie ma co. Cyk, cyk. 14 bramek. Wow, Marian jest królem strzelców nawet. Kurde, tego bym się nie spodziewał. 14 bramek, król strzelców. Kurde, mole. Musimy się nawadniać. To już jest ostatni mecz naszej Wisły, Lecha, przepraszam. Ale to mnie teraz, kurde, zaskoczyli. Marian królem strzelców PKO Ekstraklasy. No nieźle, dobra, jedziemy. Marian świetnie to przechwycił. Czerwiński. Marian do Ramireza, tak jest.
No, nie wiem, co chciał Marian zrobić, ale okej. Na spokojnie nasi defensorzy. Ojoj, jakiś błąd malutki. Kocyła na Rasaka. Rasak do Tuszyńskiego. Tuszyński do Rasaka. Panowie, panowie, na spokojnie w obronie. Uwaga, Tuszyński świetnie. Sapka. To wyciągnął Bednarek. Lux. Tiba. Szkoda, że on kurde zakończa karierę, naprawdę. No, niby jesteśmy drużyną bramkostrzelną. Aj, szkoda, szkoda, że Ramirez tu jeszcze raz do nas nie zagrał. Kryją naszego, kurde, strzelca. Ależ mógł mieć asystę. Ale Kamiński broni. No chłopie, się nie załamuj, będzie dobrze. Jeszcze dośrodkujesz. Marian! Zobaczmy to w powtórce. Coś ten Marian zrobił. Już jest jego 15. bramka. Tak sobie nie wiem, co on tu zrobił w sumie. No ale okej. Główka i uderzenie. Dobrze się, kolego, skuliłeś. Dobra, grunt, że tu już jest 15. bramka. Więc ten tytuł jest nasz na pewno w tym sezonie. Już nikt nam go nie odbierze. Jedziemy po kolejną bramkę. Postaramy się. Marian troszkę widać nabrał pewności siebie. Zobaczcie, jak on odważnie gra Ramirezem. Ramirez do Tiby. Tiba szuka. No zagraj tu Ramirez. Na Ramireza. Tam był faul, panie sędzio. Aha, okej. Sędzia Kalosz tak zwany. Kocyła. Do tyłu. Boją się podejść.
Ależ teraz Ramirez dał im dupy. No nieźle. 2-0, asysta Mariana! Ależ to pięknie teraz rozegrał Lech. Świetnie, świetnie gra Lech. Na króciutko? Nie. Ciekawe, czy tu będzie ceremonia wręczenia pucharu, czy tak nie do końca. Jak myślicie? Zaraz się przekonamy. Minuta do liczonego czasu gry. Ale tu już nic z tym nie zrobicie. My też nic. Więc mamy ten tytuł, co nas bardzo niezmiernie cieszy. W końcu Marian sięga po jakiś tytuł. Król strzelców Ekstraklasy Marian Wpierdziel z 15 bramkami w tym sezonie. No naprawdę coś pięknego. Ale chyba nie będzie tutaj. Koniec. 2-0. Schodzą, schodzą. Nie będzie ceremonii chyba. Kurde, szkoda. No niestety nie ma ceremonii. No cóż, Puchar Kraju, walka do finału, wejście do finału. Szybka symulacja i uwaga, proszę Państwa, jesteśmy w półfinale. Marian Wpierdziel strzela bramkę w 18 minucie, a Ramirez w 47. To są w sumie dwaj najlepsi strzelcy tej drużyny. Gramy w finale, co nas bardzo niezmiernie cieszy. No, teraz to będzie się działo. No cóż, moi drodzy, Na zakończenie sezonu drugiego przydałoby się zdobyć jeszcze Puchar Kraju. A jest szansa na to. Gramy z Cracovią Kraków, więc przejdźmy do tego meczu. Oczywiście Marian gra w podstawowym składzie, więc jest dobrze. A już Cracovię żeśmy pokonali i to wysoko, więc jest szansa znów ich pokonać. Już rozgrzeweczka. Marian w Pucharze Kraju ma dwie bramki i też jest królem strzelców. No, to jest normalnie jakiś cud chyba w tym sezonie. No i cóż, zaczynamy te starcie. Miło by było na zakończenie tego sezonu drugiego zakończyć z pucharem, żeby Marian mógł zmienić klub spełniony. Ale to się wszystko okaże po 90 minutach gry. Tak wyglądała nasza tabela. 2-0 z Wisłą, 1-0 z Zagłębiem. To jest właśnie drużyna, która wygrała w lidze tytuł mistrzowski. Teraz będzie się starać zdobyć Puchar Kraju. Marian zmotywowany, więc zobaczymy, czy uda mu się strzelić też tutaj bramkę. Już go kryją. Ja to widzę, nie wiem, czy wy widzicie, ale starają się kryć Mariana, jak tylko potrafią. Oj, Marian, coś ty żeś teraz narobił. Wpierdziel w centrum uwagi jest, nic dziwnego, król strzelców w końcu, nie? Sykora. A i nie ma tu nikogo w środku. Alvarez.
Marian! Pomylił się. Aj. Zobaczmy to w powtórce. Lewa noga. Aj, minimalnie, minimalnie. Kurde. Marian faulowany. Na spokojnie, panowie, na spokojnie grajmy. Marian wyczyścił to. No ale... Uwaga, uwaga, Bednarek! Niestety 1-0 przegrywamy. Kurde mole. Alvarez. Aj! No niestety, musimy gonić wynik w tym momencie. Bebeto, świetnie. Ramirez. Kurcze mole. Kurcze mole. Koniec. Jest szansa. Prawe skrzydło do Sikory. Marian. Wrzutka. Aj, szkoda. Ramirez, Fuchs. Fuchs! Jest! Jest! Damy nową pozycję. Dostaliśmy na lewy napastnik, czyli dwoma napastnikami trener stwierdził, że będziemy grać. Ale wracamy z dalekiej podróży. Trzeba iść teraz za ciosem.
Jest Ramirez 2-1. Wróciliśmy naprawdę z dalekiej podróży. To jest normalnie cud. Co się teraz stało? Naprawdę to jest kurde wielki cud. Ja jestem w szoku. Powiedzmy w ciągu 2-3 minut strzelamy drugą bramkę od poprzedniej. Świetnie, świetnie Ramirez to z zimną krwią wykończył. No nie mówcie, że Marian schodzi. Ja pierdzielę. Dobra, obejrzyjmy, rozegrajmy mecz całym zespołem. Musimy rozegrać, bo ja chcę koronację zobaczyć. No kurde, jak bez koronacji? Oj, żebyśmy tylko jeszcze tego nie przegrali zaraz. Wyjazd. Ojoj. Panie sędzio, kończ to spotkanie. Wyjazd. Bebeto, wyjazd. Jest! Udało się, 2-1. Po ciężkim, kurde. Ho! No kurde, żeby Mariana ściągnąć. No i za jakie grzechy? Ty bambusie, to Marian się tam powinien cieszyć. Cracovia nie wierzy, co się stało. Naprawdę. Prowadzili 1-0. Bardzo długo bronili się, atakowali. Ale to my w końcu poszliśmy za ciosem. I mamy to. No nic. Marian tam się cieszy. Widzę go tam w tłumie dalekim. Tiba będzie podnosił puchar kraju. No cóż, zobaczmy to. Cieszmy się razem z nimi. Marian też się cieszy. Zdobywa to, co chciał.
Tak właśnie wygląda drużyna mistrzowska. Z Marianem na czele. No drodzy, drodzy widzowie, inaczej nie mogliśmy zakończyć tego drugiego sezonu jak mistrzowskim tytułem w lidze, no i pucharem kraju. No kurczę, Lech Poznań mistrzami. No nie mogliśmy inaczej tego załatwić. 16 milionów euro, o 220% im to wskoczyło. Dobra, zróbmy sobie trening. Mamy kolejną ofertę transferową dla nas, mają. Ajax Amsterdam. Kurde. To, co ja mówiłem, że nie chcę iść do Ligi Holenderskiej, ale Amsterdam. Zobaczmy ligę. Zobaczmy ligę holenderską. Amsterdam z 86 punktami. W sumie Ajax Amsterdam. Czemu nie? No cóż no. Marian może spokojnie odejść z tej drużyny, z Lecha Poznań. Dlaczego? Dlatego, że zdobył mistrzostwo, no kurde, no tytuł mistrzowski zdobyli w lidze. 66 punktów, pierwsze miejsce. Puchar kraju wygrali, więc spokojnie Marian może odejść. Więc niech będzie już ta Holandia. Zaakceptujmy ofertę. No sezon drugi, inaczej lepiej nie mogliśmy zakończyć. Więc Marian podpisuje kontrakt.
Tak jest, właśnie Marian w wieku 19 lat przeszedł już do Amsterdamu. Więc moi kochani, drodzy widzowie, to już jest koniec sezonu drugiego. Dziękuję, że byliście ze mną przez te wszystkie odcinki w tym sezonie. Udało się zdobyć tytuł, no wygrać ligę, no i Puchar Kraju. No i zobaczmy, jak sobie w sezonie trzecim Marian poradzi w Ajaxie Amsterdam. Z ciekawości zobaczmy sobie tylko tutaj delikatnie tabelę. Czy Ajax Amsterdam będzie grał w Lidze Mistrzów, czy nie? Bo to mnie bardziej interesuje. Tutaj Orion Baker, z kim będziemy grali w pierwszej rundzie z Twente. Ok. UEFA Champions League. Gramy eliminację. Gramy eliminację. Lech Poznań będzie podejmował Rosenborg. Bardzo Marian będzie im trzymał kciuki, bo to jest jego klub, kurde, pierwotny. No i my będziemy grali z Pilzno. Obyśmy dalej później na siebie nie natrafili, bo będzie szkoda. FIFA World Cup. Niestety nam się, naszej reprezentacji nie udało wyjść z grupy. Marian nie dostał powołania, bo natrafiliśmy do grupy Brazylii, Danii i Indii. Z Brazylią przegraliśmy 2-1. Z Danią przegraliśmy 3-1, a z Indiami wygraliśmy 2-1 i na tym się zakończył nasz triumfator. No nieźle. No cóż, dziękuję bardzo naprawdę, że w tym sezonie drugim byliście ze mną przez te wszystkie odcinki Mariana i że Marian mógł normalnie odejść z Lechu Poznań spełniony, bo wygrał tytuł, wygrał Mistrzostwa Kraju, zdobył puchar i ligę. Tytuł mistrzowski wygrał. Więc dziękuję. Zostawcie łapeczkę, komentarz. Trzymajcie się. Już niebawem kolejny odcinek sezonu trzeciego Mariana.